Panie trenerze, kilka dni temu obchodził pan urodziny, stąd jeszcze raz wszystkiego najlepszego i od razu pytanie, czego należy życzyć trenerowi Markowi Papszunowi, jeżeli chodzi o sferę tutaj pracy na Rakowie i ogólnie sferę pracy, a o te sprawy prywatne to pytać się nie będziemy.
Dziękuję bardzo przede wszystkim. No tak, rzeczywiście tak się złożyło, że te kolejne urodziny niestety. <clears throat> Czego życzyć? No myślę, że zdrowia, bo to najważniejsze jest zawsze, bo bez zdrowia ani rusz. I dalej tej, tej, tej pasji, tak, żeby ona nie wygasła, bo to jest druga rzecz, która, która u trenera po, powinna być i u człowieka generalnie powinna być ważna, bardzo ważną rzeczą w pracy, nie? Jak ona będzie, no to będzie motywacja do tego, żeby dalej się rozwijać, żeby pracować z większym jeszcze entuzjazmem i, i poświęceniem przede wszystkim. Czyli to tych dwóch rzeczy na pewno.
Przed nami spotkanie trzeciej kolejki Nice pierwszej ligi, rywalem Chojniczanka Chojnice, a więc kolejny zespół, który chce się włączyć do walki o awans do tej najwyższej klasy rozgrywkowej. Chojniczanka przegrała z Puszczą Niepołomice, Raków wygrał z Puszczą Niepołomice tydzień temu, ale chyba po tym naszym wyniku trener Tomasz Tułacz nie był skory do tego, aby zdradzić trenerowi wskazówki do meczu z Chojniczanką.
Tak, nie był skory do żartów przede wszystkim. Minę miał nietęgą. No ale cóż, no wiadomo, nikt nie lubi przegrywać. Natomiast jeżeli chodzi o mm, najbliższego przeciwnika, zdecydowanie to jest faworyt mm, do awansu. Zresztą po kadrze widać, po, po budżecie, że i poprzednich rozgrywkach, tak, gdzie byli w, do ostatniej kolejki praktycznie w grze o awans. Teraz jeszcze się wzmocnili, czyli ten skład mają jeszcze mocniejszy. I zdecydowanie oni tu występują i przyjeżdżają w roli faworyta. Natomiast my, my mamy oczywiście swój, swój plan, tak? My mamy swoją koncepcję gry i, i będziemy chcieli tego faworyta tutaj u siebie ograć.
Czy to, że Chojniczanka grała teraz w środę mecz z G K S-em Bełchatów w Pucharze Polski, będzie miało jakiś wpływ na postawę tego zespołu?
Absolutnie nie, bo skład był zmieniony, trener kilku zawodników, kilku zawodnikom dał odpocząć, bo tak jak już wspomniałem, tam jest rozbudowana kadra i kadra bardzo, bardzo silna i wyrównana, więc to nie, uważam, nie będzie miało żadnego wpływu na, na to, co się w sobotę tutaj w Częstochowie wydarzy.
Natomiast wracając do naszej drużyny, cieszy na pewno to, że znowu trener będzie mógł skorzystać ze wszystkich zawodników, jak, jacy są w kadrze. I wracając do tego meczu z Puszczą Niepołomice, trener miał co prawda zastrzeżenia do tych bramek straconych, natomiast ogólnie cały obraz, intensywność gry piłkarzy może cieszyć i napawać optymizmem.
Zdecydowanie, zdecydowanie tak, ten mecz na plus, oprócz zwycięstwa. No oczywiście bardzo dobra pierwsza część meczu z Miedzią była to druga część lepsza w naszym wykonaniu. Liczę teraz, że te obie połowy będą na wysokim poziomie i ten mecz wygramy. Każdy, każdy mecz jest dla nas i każdy tydzień ważny, bo, bo ta drużyna też dojrzewa, ta drużyna się zgrywa, czyli ci zawodnicy nowi, którzy doszli, wkomponowują się coraz lepiej. I wierzę, że z każdym spotkaniem ta gra będzie wyglądała jeszcze lepiej. Oczywiście jakieś momenty mogą jeszcze być, być gdzie, gdzie, gdzie będziemy musieli to ciągle poprawiać, ale, ale to chyba dobrze, no bo, bo nigdy nie, nie jest tak, żeby nie było czegoś do pracy.